Suda Podcast. Puk, puk, puk. Dzień dobry. Dzień dobry po tak długiej przerwie. Moi drodzy, jest to kolejny odcinek podcastu Suda Podcast i chciałem wam powiedzieć, że nie przepraszam was za to. Nie będę przepraszał za to, że są długie przerwy między odcinkami, ponieważ stwierdziłem, że musimy porozmawiać o czymś szczerze. I jednym z takich tematów dzisiejszego odcinka będzie lenistwo. Byłem leniwy i dobrze mi z tym i sorry, jeżeli wam się to nie podoba, natomiast wróciłem do was, żeby o tym sobie porozmawiać i dzisiejszy podcast będzie poświęcony tak zwanej życióweczce, czyli o rozkminach trochę, czy te lenistwo w naszym życiu jest nam potrzebne. Wiecie co, jak byłem no, dzieciakiem, nie oszukujmy się, e, <laughs> każdy z nas był, <laughs> natomiast e, jak byłem dzieciakiem, e, miałem silne poczucie obowiązku. Do dzisiaj mi to zostało. Ogólnie mam poczucie, mimo tego, że często e, jestem odbierany jako osoba, która jest albo egocentryczna, albo bardzo zadufana w sobie, no e, moi najbliżsi znajomi, którzy wytrwali ze mną kilkanaście lat, dobrze wiedzą, że no, jestem poniekąd bardzo szczery wobec ludzi, którzy są dla mnie szczerzy. E, aby dojść do tego momentu w życiu i zweryfikować swoich prawdziwych przyjaciół, no potrzebujecie czasu, no to jest, to jest oczywiste. Natomiast kiedy byłem tym małym chłopakiem, poczucie obowiązku wynikało z tego, że jestem najmłodszy z pokolenia mojej rodziny. Ojejku, jak to zabrzmiało dość poważnie. Natomiast mm, jestem najmłodszy i e, jako dzieciak e, wiedziałem, że mam starszych rodziców i to no, dość, dość dużo starszych rodziców, e, ponieważ mój tata ma siedemdziesiąt dwa, moja mama ma już sześćdziesiąt siedem lat. I e, no, te, te dwie postacie, czyli mój tata i mama, no, mm, mieli przypadek taki, że po dziesięciu latach odchowania swoich dzieci starszych pojawił się mały Suda i e, inaczej mnie wychowywali. Inaczej. E, nie miałem czegoś takiego jak e, klaps. Jedyne klapsy w życiu, jakie pamiętam, to dwa razy dostałem od mojego taty. Raz dostałem z liścia tak zwanego. Ja wiem o tym, że zaraz będzie mówione, że przemoc w domu i takie rzeczy, ale przyrzekam, że mi się należało. Ponieważ jako najmłodszy z pokolenia zawsze byłem pyskaty i oczywiście zawsze miałem silny charakter w postaci takiej, że muszę postawić na swoim, chociaż często musiałem później zrozumieć to, że no nie zawsze mam rację. <laughs> No ale dobra, dojrzałem do tego momentu, że mogę się do tego już przyznać. Ale w tamtym okresie byłem dzieckiem dość pyskatym i raz pamiętam, jak mojemu tacie pokazałem e, po prostu środkowy palec i powiedziałem fuck you i dostałem <laughs> z liścia. Byłem wtedy w takim szoku. Cały świat zawirował, a ja wtedy, o Jezu, co się stało? No i później zrozumiałem, że e, ten moment w życiu następuje, że o kurczę, jednak ja nie jestem rządzącą ciągle osobą w tym świecie. A następny moment, którym moja mama straciła cierpliwość do mnie, był etap, kiedy jej bardzo pyskowałem i byłem takim małym, rozwleczonym dzieciakiem. I w pewnym momencie, kiedy przyszedłem z psem, to jeszcze do niej pyskowałem i ona wzięła smycz i mi tak szybko walnęła w dupsko. Pamiętam ten moment. Pamiętam ten moment, ponieważ stałem jak słup soli i nie wiedziałem, co się dzieje. A moja mama, jeszcze biedna kobieta, nie dość, że zmęczona życiem, wychowywaniem trójki dzieci, sprzątaniem w domu, bo yy, każdy dom oczywiście ma inne zasady, natomiast u, u mnie jest tak, że my codziennie sprzątamy. Ja też u siebie codziennie sprzątam w domu, ale do tego wrócimy, bo to jest właśnie związane z tym lenistwem. Pamiętam jeszcze wtedy ten moment po tym, jak dostałem już tą smyczą w dupsko, moja mama klęczy i mówi: przepraszam ciebie. Ja wtedy byłem w szoku, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Najpierw dostałem za to, że przede wszystkim nie okazywałem szacunku osobie, która mnie wychowuje i nie miałem poczucia takiego e, e, hierarchii, bo tak bym to nazwał, hierarchii, bo ona funkcjonuje do dzisiaj. Natomiast w późniejszym etapie nie rozumiałem, dlaczego nagle moja mama płacze i mi przeprasza. I yy, później dopiero zrozumiałem, że ona też była yy, sfrustrowaną kobietą pod względem takim, że starała się ogarnąć wszystko w domu. Mój tata też jest pracoholikiem i, yy, no i to wszystko jakoś wpływało na to, że ja jako najmłodsze pokolenie miałem poczucie obowiązku, świadomość tego, że moi rodzice są starsi, że ja muszę tutaj bardziej zadbać o swoją przyszłość, ponieważ moje rodzeństwo, mimo tego, że jest o dziesięć jedenaście lat starsze ode mnie, to ja powinienem już ciężko pracować na swoje życie i na to wszystko, co osiągnąłem i ble, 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 ble. I od takich najmłodszych lat było mi to wpajane, że ja decyduję sam o swoim życiu. I poniekąd dziękuję moim rodzicom za takie wychowanie, ponieważ ono uświadamia mi to, że nic nie idzie w parze z bycia tylko fajnym człowiekiem, ale przede wszystkim definiują ciebie w życiu za twój wysiłek i pracę.
No i tak mi zostało do dzisiaj. I uważam, że jest to jedna z wartościowych zalet w, w naszym życiu, natomiast nie, no, czasami ona może przejąć kontrolę nad naszym życiem, słuchajcie. I czasami będąc bardzo pracowitą osobą, następuje moment, kiedy my tylko i wyłącznie czujemy satysfakcję z osiągania czegoś, a nie cieszymy się z momentu, który mamy, bądź też nie potrafimy yy, być yy, leniwi. Tak, moi drodzy. I tak długim oto wstępem wchodzę w temat lenistwa w tym odcinku. Yy, I ciekawi mnie bardzo, czy, yy, czy was lenistwo trochę tak yy, męczy. Ja jestem osobą, która mm, szuka ciągle jakichś rozwiązań, by yy, nie być leniwym, natomiast stwierdzam pod koniec dnia zazwyczaj, że no kurde, ten dzień nie był tak produktywny, jakbym tego bardzo chciał. No ale czy przez to ktoś umrze? Czy ktoś przez to będzie miał zaraz jakieś e, depresyjne stany, bo ja w jeden dzień stałem się bardziej leniwy, a w następnym mogę wszystko nadrobić? No wiecie, bycie leniem czasami, czasami, w moim mniemaniu oczywiście, no nie jest złe, ale ważne jest to, by ten stan też nie przejął kontroli nad naszym życiem. To jest taka trochę um, waga, która z jednej strony ma obciążenie w postaci lenistwa, a z drugiej obciążenie w postaci e, presji, e, chęci zdobywania nowych doświadczeń, celów i, i te wszystkie sprawy związane z coachingiem w naszym <laughs> życiu, tak? I mamy taką wagę i ona raz jest tak, przeciążenie jest na lenistwo, a z drugiej strony przeciążenie jest na sukces i rozwój. I nagle w pewnym momencie czekasz, kiedy one, te dwa obciążniki wyrównają się w tym samym poziomie i będziesz szczęśliwym człowiekiem. Oj Boże, nigdy to nie nastąpi, to wam od razu mówię. Nie ma czegoś takiego, by y, dawać siebie sto procent, bo liczba sto procent to jest tak naprawdę liczba boska, a nikt z was nie jest Bogiem i obudźcie się. Natomiast nie ma nic złego w tym, by starać się osiągnąć tą liczbę procentową sto procent w realizacji naszych życiowych celów. Ale nie zapominajmy po drodze o tym, że możemy stracić bardzo dużo. I w takim przypadku jest ee, często bycie tylko obiektywnym, nie e, realistą, ale obiektywnym w sytuacji danej, czy możemy sobie pozwolić na to lenistwo. Jeżeli chcecie albo naprawdę czujecie się zmęczeni, no to zróbcie sobie nawet w ciągu dnia pół godziny drzemki i po prostu obudźcie się z nową energią i zróbcie coś bardziej produktywnie i bardziej efektywnie, niż mielibyście się męczyć przez dwanaście godzin i nagle Ani to dobre, ani to super, po prostu walnąć to do śmieci i pójść dalej. Słuchajcie, niektórzy mm, mm, no, mm, psycholodzy, jak też y, psycholodzy biznesu przede wszystkim, stwierdzają, że y, bycie leniwym to stan umysłu. Coś w tym jest, ponieważ y, będąc osobą, która chce coś osiągnąć, natomiast ma na to też czas i e, chce uciec od czegoś, e, czyli mm, do czego ja zmierzam, bo ja zabłądziłem, wiecie? <laughs> Nie, nie będę dzisiaj robił urywek w postaci takiej, że będę przerywał ten podcast. Chcę z wami porozmawiać sobie dzisiaj życióweczką. Więc e, jeżeli mamy osoby, które przede wszystkim chcą osiągnąć cel, ale mają dużo też czasu, nie wykorzystują go, no to poniekąd wtedy można stwierdzić, że to chodzi od naszego stanu umysłu, który sami sobie tworzymy, ponieważ my sami robimy sobie przeszkody. No poniekąd to jest prawda. I patrząc obiektywnie, jeżeli ja mam w ciągu dnia zrobić projekty, które wymagają ode mnie, no niestety wysiłku bardziej fizycznego niż intelektualnego, w postaci zrobienia kilku projektów, które mogą być niezgodne z moją estetyką, ale jest to zlecenie, są to pieniądze i to jest moja praca jako grafik, no to Jezu, wstaję już od razu z miną nietęgą i myślę sobie, o Boże, znowu. <laughs> Natomiast później nagle następuje taki moment, gdzie ja piję tą kawę, oczywiście papierosek w ręce i patrzę przez okno i myślę sobie, Suda, weź to ogarnij teraz, bo jak zrobisz to, zamkniesz ten temat, w końcu zajmiesz się swoimi fajnymi rzeczami. No i tak robię. I, i, i to jest jeden z tych takich czynników, które wpływają na to, że mi się chce. Bo wiem, że jak zrobię to dobrze, raz porządnie, w określonym czasie, nie będę musiał do tego wracać, zamykam ten temat, nie będę miał frustracji w życiu i dobra, hajs jest na koncie, fajnie jest, dajemy radę i idziemy do przodu. Natomiast i, i jeżeli ja będę użalał się cały dzień i poświęcał na to czas, by zrealizować dany projekt, który nawet mnie czasem wkurza, mówiąc delikatnie, no to jen, no przestańmy, ja zmarnowałem pół dnia na to, żeby użalać się nad sobą, więc ja chyba jestem żałosny, jeżeli nie umiem podjąć decyzji w realizowaniu danego celu. I tak, kurczę, jak to zabrzmiało wszystko tak poważnie oczywiście. Natomiast e, myśląc o tym obiektywnie, bycie produktywnym w dzisiejszych czasach jest trochę wyimaginowanym celem w życiu każdego człowieka w cywilizowanym świecie, ale trochę też potrzebną formą ucieczki może od czegoś, od czego uciekamy w dzisiejszych czasach. Od miłości, relacji z drugim człowiekiem, od tego, by być bardziej przyjacielskim. Skupiamy się przede wszystkim na osiąganiu celów, dążeniu do określonych, wyznaczonych zadań, by je pokonać, zrobić je, poczuć się lepszym przez piętnaście minut i później znowu, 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 znowu. A gdzie w tym wszystkim są obok ludzie? Bycie leniwym na przykład w kontaktach z drugim człowiekiem, bądź bycie leniwym i przespanie pół dnia nie jest niczym złym, jeżeli to jest formą trochę takiego odpoczynku od tego pędzącego świata. A ja wam nie ukrywam, że ostatni okres, te kilka miesięcy teraz, jeszcze ten natłok oczywiście koronawirusa, praca online i to wszystko sprawia, że ja czasami mam ochotę spakować się i wyjechać tak na wieś, na jakąś wiochę, taką daleką od ludzi. Oczywiście, żeby był internet, bo, bo to jest potrzebne w moim życiu, ponieważ <laughs> no i komunikuję się też między innymi dzięki temu z ludźmi. Natomiast y, uciec, zamknąć się tak na cztery dni w jakiejś małej chatce, posiedzieć sobie tam i e, najlepiej jakby był jeszcze kominek, to bym sobie porąbał drewno. Tak, no mało obiektywnie to, znaczy się mało to brzmi wizualnie w stosunku do mojej osoby, no ale ja jestem wychowanym dzieckiem, też ciężką pracą i wiem, jak się rąbie drewno, bądź naprawię wam, znaczy naprawi, naprawić wam samochodu to nie naprawię, ale wymienić koło potrafię. Nie jestem jakąś taką zwaną, no, mm, wiecie kim. Natomiast sytuacja jest taka, że y, ucieczka trochę od takich rzeczy też nie jest rozwiązaniem. I y, warto czasem właśnie zacisnąć zęby, pokonać wszystkie nasze trudno, y, utrudnienia w życiu w postaci realizowania danego projektu, a później odpocząć i sobie zróbcie wtedy wolne. Nie ma nic z tym złego. Chociaż nie ukrywam, że mi jest łatwiej mówić o tym, niż to realizować. Należę do grona osób, które przede wszystkim uwielbiają mieć wszystko zaplanowane. Nim zacząłem nagrywać ten właśnie e, podcast, to musiałem posprzątać w domu, odkurzyć i pomyć podłogi. I teraz wiem, że mogę usiąść do komputera i z wami porozmawiać. I to jest jeden z czynników trochę takich już bardziej chęci kontroli nad światem. I ja sobie do, zdaję z tego sprawę idealnie, że e, no jestem trochę osobą, e, która ma zaburzenia w tej postaci psychicznej chyba. <laughs> Natomiast e, nie, nie, nie staram się, by e, ta moja chęć bycia produktywnym wobec samego siebie oddziaływała negatywnie na ludzi, którzy są wokół mnie.
Bo nie oszukujmy się, yy, nauczono mnie z domu jednej bardzo ważnej rzeczy, że to naszym priorytetem w naszym życiu jest nasze osobiste życie. I to my przede wszystkim musimy się skupić na własnym rozwoju, na własnym, na własnych problemach, a później dopiero w razie czego pomagać innym. I e, to brzmi egoistycznie, ale to jest taki egoizm, który jest pozytywny. Więc jeżeli wy macie poczucie tego, że chcecie być leniami w ciągu dnia, to przestańcie histeryzować. Weźcie, zróbcie sobie tą drzemkę, nie wiem, odłóżcie na chwilę ten projekt i wtedy dajcie sobie luz. I teraz zaraz słyszę tam w tle, jak ktoś krzyczy, to dobrze ci powiedzieć, bo pracujesz na freelancie. Moi drodzy, freelance to nie jest zabawa, to jest tylko super adrenalinka, bo wy zastanawiacie się codziennie, z czego będziecie żyć i jak musicie zapierdalać, powiedzieć tak delikatnie mógłbym to, żeby nagle był sukces i utrzymać się w tym świecie, a mieszkając no, w Warszawie, no to dobrze sobie zdajecie z tego sprawę, że no, życie tutaj to, to, to nie jest średnia półka, jeżeli chodzi o czynsze i takie rzeczy. Natomiast e, nie żałuję tego. Nie żałuję tego, że jestem psychopatą w postaci tego, że mi się chce. Patrząc po dziesięciu latach pracy na to, co robiłem, a co jeszcze mogę robić, o Jezu, i się nie mogę już doczekać, to fakt jest taki, że no jestem trochę psychiczny, no i lubię sobie ponarzekać, nawet jeżeli mam poczucie winy w postaci takiej, że nie zrobiłem nic w ciągu dnia, to i tak namaluję coś pod koniec w łóżku na iPadzie i będę, i wtedy mogę iść zasnąć spokojnie, pospać, tak? Natomiast mm, teraz ta przerwa między innymi wynikająca z tego, że nie nagrywałem więcej podcastów, sprawiła, że yy, nagle zacząłem sobie myśleć, kurde, ale ze mnie leń. Patrzę na moich znajomych, ci na siłce, ci biegają, a ja tyję. Później patrzę na innych, myślę sobie, kurde, co tu się dzieje? Nagle znowu robię ciągle te same projekty, czuję taką nostalgię w postaci tego, żeby przyszło coś nowego, żebym mógł znowu poczuć tą adrenalinkę. I sobie nagle pomyślałem, kurde, może ja się wypaliłem. I wypaliłem się, słuchajcie. W momencie, kiedy miałem urodziny, jedenastego marca, ogłoszono COVID. W tym roku przegrałem z wirusem. Rozumiecie? To jest straszne dla mnie. Natomiast druga sytuacja jest taka, że przyszedł, przyszła kwarantanna. Większość ludzi i tak pracuje w domu i płacze nad tym stanem oczywiście. Natomiast ja pracowałem przed koronawirusem w takim tak samo jak teraz pracuję i nagle, wiecie, nie czuję różnicy i sobie tak myślę, kurde, Co tu się dzieje? No i w pewnym momencie nastał taki etap, że postanowiłem przez trzy cztery dni skupić się tylko na sobie. Słuchajcie, pierwszy dzień to się wyspałem i było mi błogo. Drugi dzień postanowiłem, że zadbam o siebie, zrobię sobie tak zwane suda spa. No i dobra, i zadbałem o siebie kosmetycznie, robiłem w domu sobie jakieś maseczki, jak nie maseczki, to wiadomo, paznokcie, te sprawy. No facet też jakoś musi wyglądać, no. Trzeba sobie ta, czasem ten dywan na klacie też strymować, no i chyba że chcecie mieć tam dżunglę i nie wiem, dodatkowo wyhodować kolejne zoo w postaci mikro, mikroflory? Bakteriobójczej. <laughs> Natomiast sytuacja jest taka, że trzeciego dnia postanowiłem zrobić coś, ale robiąc to z przyjemności. No i skończyłem obraz w końcu. Ze względu na pracę teraz i projekty komercyjne, często nie mam czasu na realizowanie tych obrazów i, i jak patrzę na nie, jak one tak czekają i patrzą się na mnie i mówią tak cichym głosem: Mateusz, tęsknimy za tobą, dotknij mnie. To wtedy sobie tak myślę, o jeny. Dobra, zaraz was podotykam. Brzmi dość sensualnie, ale tak jest. Ja się, ja się bardzo y, jakoś taką mam silną relację z obrazami. To jest najlepszy mój związek w życiu od tylu lat. Natomiast sytuacja jest taka, że y, wtedy pomalowałem i poczułem taką energię. Nagle wracało wszystko i w pewnym momencie mówię, kurczę, coraz lepiej się czuję, jakoś tak rozpiera mi ta energia. Dobra, to wiem, co zrobię. Wyciągam o, e, z szafy moją matę do ćwiczeń, wyciągam moje hantle. Dobra, zakładam tego Apple Watcha, włączam opcję trening i jedziemy z koksem. No i nagle przez e, pierwszy dzień e, tego magicznego treningu udało mi się go zrealizować do połowy i uświadomiłem sobie, że prawie półtora roczna przerwa bez bycia aktywnym fizycznie jest totalnym szambem w, mojej, w moim życiu i no, jestem osobą, która jest na dolnej półeczce, która potrzebuje większego zaangażowania do tego, by dalej to realizować. No ale to jest normalna rzecz wszystkiego, że no słuchajcie, życie opiera się na tym, by zapieprzać i odpoczywać, bo jeżeli będziemy tylko i wyłącznie ciężko pracować, no to nigdy nie znajdziemy chwili wytchnienia, szczęścia i radości. I tak właśnie oto skończyliśmy odcinek pod tytułem Życióweczka, Suda Podcast, lenistwo.
No, mam nadzieję, że miło wam się słuchało, a dodatkowo powiem wam, że no niedługo powstaną kolejne podcasty i tym razem bardziej się skupimy też na rozmowach dotyczących mody, ponieważ no tego zabrakło ostatnio, a myślę, że warto coś powiedzieć na ten temat. Trzymajcie się i pozdrawiam was serdecznie. Pa!